Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Podstaw Elektroniki. Dzisiaj opowiem Wam o bardzo ważnym w elektronice elemencie, a mianowicie o tranzystorze. Pewnie ci, którzy oglądają mój kanał od dłuższego czasu, powiedzą, no przecież już robiłeś odcinek o tranzystorach. No tak, ale to było kilka miesięcy temu i ja sobie niedawno obejrzałem ten odcinek i był to odcinek czysto teoretyczny. Dzisiaj od razu w jednym odcinku zrobimy teoretykę i praktykę i myślę, że z tego dzisiejszego odcinka wyniesiecie więcej niż z tego, który nagrywałem kilka miesięcy temu. Zacznijmy od tego, czym tak właściwie są te nasze tranzystorki. To są, najprościej mówiąc, wzmacniacze prądu. Taki tranzystor ma trzy wyprowadzenia. Od razu zobaczycie, jak się go zaznacza na schemacie. Są to baza, kolektor i emiter. Przy emiterze jeszcze rysujemy taką strzałeczkę, w zależności od typu tranzystora. Jeżeli chodzi o typy tranzystorów, tranzystorów bipolarnych oczywiście, będziemy dzisiaj mówić tylko o tych bipolarnych, o MOSFETach nie. Są dwa typy tranzystorów bipolarnych, N P N i P N P. Tak się zaznacza typ N P N, a tranzystory P N P zaznacza się o tak. Bardzo podobnie, tyle że ta strzałeczka jest skierowana tutaj do środka. Prąd kolektora takiego tranzystora to jest prąd bazy razy wzmocnienie. Jeżeli na przykład podam na bazę tranzystora o wzmocnieniu sto prąd jednego miliampera, no to na kolektorze będziemy mogli uzyskać prąd stu miliamperów. Zależność ta nie obowiązuje tranzystora, który znajduje się w nasyceniu, ale o tym powiem później. I jaka jest różnica pomiędzy tymi typami tranzystorów? Żeby tranzystor P N P przepuścił tutaj jakiś prąd, no to na jego bazę trzeba podać napięcie dodatnie względem emitera, a żeby tranzystor P N P, żeby popłynął tutaj jakiś prąd w tranzystorze P N P, trzeba tutaj podać napięcie niższe niż napięcie na emiterze. Złącze baza-emiter takiego tranzystora to jest tak naprawdę dioda. Nawet ta strzałeczka nam sugeruje, że jest to dioda. Tutaj w tranzystorach N P N anoda diody będzie tutaj, katoda tutaj. W P N P będzie na odwrót. Tutaj będzie katoda, tu będzie anoda. No i jak się domyślacie, będzie tutaj spadek napięcia charakterystyczny dla diody. Będzie trzeba podać tutaj napięcie przewodzenia takie jak napięcie przewodzenia większości diod, czyli te sześć dziesiątych, siedem dziesiątych wolta.
Takie napięcie trzeba podać na bazę, żeby otworzyć tranzystor, żeby zaczął on przepuszczać tutaj jakiś prąd. Oczywiście to jest dla tranzystorów N P N, dla P N P będzie to minus sześćdziesiąt, minus siedemdziesiąt względem emitera. Takie tranzystory zazwyczaj używa się w konfiguracji wspólnego emitera. O co chodzi z tym wspólnym emiterem? Nie chodzi tu o to, że dwa tranzystory mają połączone emitery ze sobą, tylko że emiter jest podłączony do stałego potencjału. Narysujmy taki prosty układ z tranzystorem i jakimś obciążeniem. Powiedzmy tutaj damy jakiś rezystor. Układ z tranzystorem N P N, czyli tego rezystora damy do plusa powiedzmy pięć voltów. Emiter podłączymy do masy. Bazę podłączymy także do tych pięciu voltów przez jakiś rezystor i przełącznik. Co będzie się działo w takim układzie? Tutaj tranzystor mamy w układzie wspólnego emitera. Jak załączymy przełącznik, no to na bazę będzie wpływał jakiś prąd. No i popłynie także prąd o tutaj. Rezystor na bazie jest tutaj bardzo ważny. Bez tego rezystora zrobilibyśmy tutaj no praktycznie zwarcie, no bo tutaj mamy diodę. Doprowadzilibyśmy do uszkodzenia złącza baza-emiter w tranzystorze. To były, można powiedzieć, takie podstawy podstaw, więc teraz zbudujmy sobie taki układ na płytce stykowej. Ale zanim to zrobimy, warto by wiedzieć, jaki jest układ wyprowadzeń tranzystora, który chcemy użyć. Ja tutaj użyję tranzystora B C pięćset sześćdziesiąt siedem. Wygląda ono tak. To jest taki niezbyt duży tranzystorek. No i jego wy-, układ wyprowadzeń to kolektor, baza i emiter. Tak są ułożone wyprowadzenia w tym tranzystorze. Mam tutaj jeszcze drugi tranzystorek, tym razem P N P B C pięćset pięćdziesiąt siedem. On ma układ wyprowadzeń taki sam. Tu jest kolektor, pośrodku baza, a tu jest emiter. Tranzystory występują oczywiście w bardzo różnorodnych obudowach, nie tylko takich jak te. Bardzo często spotykaną obudową jest obudowa T O dwieście dwadzieścia, jak na przykład ta. To, co teraz trzymam, to akurat jest tyrystor, a nie tranzystor. Dosyć często spotykaną obudową jest także T O sto dwadzieścia sześć, wygląda ono tak. Tranzystory w tych większych obudowach mają bardzo podobny układ wyprowadzeń. Taki tranzystor, jego układ wyprowadzeń to najczęściej będzie baza, kolektor, emiter. Tak samo tranzystory w obudowie T O dwieście dwadzieścia. Także tu jest baza, tu kolektor, tu emiter. Ale zawsze warto się upewnić i sprawdzić to w nocie katalogowej.
Jeżeli ktoś ma bardzo dużo tranzystorów, tak jak na przykład ja, no to polecam mu zakup takiego wielofunkcyjnego testera elementów elektronicznych. Dzięki takiemu testerowi nie trzeba szukać noty katalogowej dla każdego oddzielnego tranzystora. Po prostu wkładacie tu tranzystor, wciskacie przycisk, no i na ekranie testera od razu widzicie układ wyprowadzeń oraz także dwa parametry. Napięcie przewodzenia oraz wzmocnienie. Wzmocnienie to jest to, o czym już mówiłem. Prąd kolektora tranzystora to jest prąd bazy razy właśnie wzmocnienie. No a napięcie przewodzenia to jest napięcie, jakie trzeba podać tutaj na złącze baza emiter, żeby tranzystor się otworzył. To skoro znamy już układ wyprowadzeń naszego tranzystora, zobaczmy jego działanie w praktyce. Emiter mam podpięty do masy. Baza będzie przez rezystor i taki kabelek tutaj do plusa. A tutaj mam rezystor pomiędzy plusem a kolektorem, no i jeszcze diodę L E D równolegle do rezystora, która będzie sygnalizowała, że tranzystor jest załączony. Jak teraz podłączę bazę, to jak widzicie dioda nam się zapala. Jak odłączam, to gaśnie. Całość zasilam pięcioma woltami. To pomierzmy prądy w naszym układzie. Tak jak już mówiłem, prąd kolektora to jest prąd bazy razy wzmocnienie. Prąd bazy w naszym układzie wynosi jakieś zero przecinek siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć miliampera. Jak pamiętacie, tester podawał wzmocnienie około czterysta dwadzieścia dla tego tranzystora. No to prąd kolektora powinien wynosić prąd bazy razy wzmocnienie. Czyli powinien wynieść trzysta piętnaście miliamperów. A w rzeczywistości wynosi tylko dwadzieścia cztery miliampery. Dlaczego tak się stało? No po prostu mamy tutaj za niskie napięcie. Tu jest rezystor dwieście dwadzieścia ohmów, jeszcze mamy diodę L E D równolegle do niego. No czyli maksymalny prąd, jaki popłynie w takim układzie, to z prawa ohma wyliczymy napięcie przez rezystancję, czyli pięć woltów dzielone na dwieście dwadzieścia ohmów i wychodzi jakieś dwadzieścia trzy miliampery. My mieliśmy prąd dwadzieścia cztery i trzy miliampera, no bo jeszcze dioda L E D pobiera tu jakiś minimalny prąd. Jesteśmy tutaj po prostu ograniczeni napięciem. Zwiększenie prądu bazy nie spowoduje zwiększenia prądu kolektora. No po prostu napięcie jest za niskie. W takiej sytuacji tranzystor wchodzi w nasycenie. Nie obowiązuje to równanie, że prąd kolektora to jest prąd bazy razy wzm-, razy wzmocnienie, a dodatkowo występuje bardzo niski spadek napięcia na złączu kolektor-emiter. Normalnie, gdy tranzystor nie jest w nasyceniu, ten spadek wynosi zazwyczaj no minimum lekko poniżej jednego wolta, No a zobaczmy, ile wynosi tutaj w naszym układzie, gdy tranzystor jest w nasyceniu. Spadek na złączu kolektor-emiter wynosi raptem sześćdziesiąt siedem miliwoltów. Jest to spadek praktycznie zerowy. A spadek napięcia na złączu baza-emiter wynosi jakieś siedemset pięćdziesiąt miliwoltów. To teraz zobaczmy, jak w praktyce zachowuje się tranzystor P N P. Jego podłączymy na odwrót, czyli emiter damy do plusa, tutaj obciążenia do minusa, no a na bazę będziemy podawać napięcie ujemne względem emitera. Jak widzicie, dioda także świeci. Teraz ten rezystor bazowy mam podpięty tutaj do minusa. Pomierzmy napięcia w tym układzie. Napięcie na złączu baza-emiter wynosi jakieś siedemset sześćdziesiąt miliwoltów. No a spadek napięcia kolektor-emiter jest praktycznie zerowy, jakieś sto miliwoltów. Nasz tranzystor także wszedł w nasycenie. To teraz dajmy tutaj większy rezystor, żeby tranzystor w to nasycenie nie wchodził. I sprawdźmy, czy równanie prąd kolektora równa się prąd bazy razy, razy wzmocnienie jest prawdziwe. Najpierw zmierzmy wzmocnienie tego tranzystora. Wynosi ono jakieś trzysta siedemdziesiąt. Teraz tutaj pomiędzy minusem a bazą dam rezystor dwieście dwadzieścia kiloohmów. Dioda nam już nie świeci, no ponieważ napięcie jest za niskie. Napięcie to jest prąd razy rezystancja. Po prostu mamy za mały prąd. Zmierzmy teraz prąd bazy naszego tranzystora. Wynosi on jakieś dziewiętnaście mikroamperów. A prąd kolektora to jak widzicie jest jakieś siedem miliamperów. To teraz wyliczmy prąd kolektora naszego tranzystora z równania, że prąd kolektora to jest prąd bazy razy wzmocnienie. To będzie trzysta siedemdziesiąt razy te dziewiętnaście mikroamperów. Wychodzi jakieś siedem miliamperów, co się zgadza z tym prądem, który żeśmy tutaj zmierzyli. Pomierzmy teraz spadki napięć pomiędzy poszczególnymi wyprowadzeniami tranzystora. Napięcie baza emiter wynosi jakieś pięćset siedemdziesiąt miliwoltów. Spadek napięcia kolektor-emiter, jaki tutaj mamy, wynosi jakieś trzy przecinek trzy wolta. Z powodu tego spadku napięcia pomiędzy tymi wyprowadzeniami na tranzystorze wydziela się ciepło. No bo moc to jest napięcie razy prąd. Myślę, że teraz czas omówić najważniejsze parametry tranzystora. Jeden z nich już znacie, to jest wzmocnienie, oznacza się je literą beta. Drugi bardzo ważny parametr to jest maksymalny prąd kolektora. Dla B C pięćset czterdzieści siedem to jest jakieś sto miliamperów. Tak się zazwyczaj oznacza w notach katalogowych maksymalny prąd kolektora. Drugi dosyć ważny parametr to jest maksymalne napięcie kolektor-emiter. Po przekroczeniu tego napięcia tranzystor najczęściej dostaje tutaj przebicia, jest uszkodzony. W notach katalogowych to napięcie zazwyczaj oznacza się o tak. Dla B C pięćset czterdzieści siedem to było jakieś czterdzieści woltów, bodajże już nie pamiętam dokładnie. Kolejnym parametrem jest maksymalny prąd bazy, jaki tutaj przepływa na złączu baza-emiter. Oznacza się go podobnie jak to, tylko to jest I B max. Kolejnym parametrem jest maksymalne napięcie wsteczne złącza baza-emiter. No w tą stronę to napięcie jest ograniczane przez tą diodę tutaj. Przy niskich prądach bazy to tak jak widzieliście to jest poniżej sześciuset miliwoltów. Dla tych większych tranzystorach, przy większych prądach bazy, to może być nawet powyżej jeden wolt. Jeżeli na przykład w przypadku tranzystorów P N P przyłożymy tutaj dodatnie napięcie względem emitera, no to nie jest ono ograniczane, bo ta dioda jest spolaryzowana w kierunku zaporowym. Dla większości tranzystorów to maksymalne napięcie wsteczne jest bardzo niskie i wynosi raptem kilka voltów. Jak podam w przypadku tranzystora P N P tutaj na bazę napięcie o te kilka voltów wyższe niż napięcie na emiterze, to tranzystor może się uszkodzić. Może na jakiejś przykładowej nocie katalogowej pokażę Wam, gdzie szukać poszczególnych parametrów. Tutaj mamy notę dla B C pięćset czterdzieści siedem. Tutaj macie te maksymalne napięcia. Jak widzicie, to jest jakieś pięćdziesiąt woltów. Tutaj jak zjeżdżamy niżej, są kolejne różne parametry. Tutaj jest na przykład prąd kolektora, gdy tranzystor jest wyłączony. Zawsze tam będzie płynął jakiś minimalny prąd, ale jak widzicie w przypadku tego tranzystora to jest raptem piętnaście nanoamperów. Tutaj mamy napięcie przewodzenia złącza baza-emiter, czyli napięcie, przy którym ten tranzystor nam się otworzy. Tutaj jest napięcie, gdy tranzystor wchodzi w nasycenie, napięcie baza-emiter. A tutaj mamy spadek napięcia kolektor-emiter w przypadku nasycenia. Jest on, jak widzicie, bardzo niski.
Tutaj mamy już różne wykresy. Na przykład zależność prądu kolektora od prądu bazy i spadku napięcia kolektor-emiter, zależność prądu kolektora od napięcia baza-emiter. Tutaj na tym wykresie mamy zależność wzmocnienia od prądu kolektora. Jak widzicie, jak ten prąd rośnie, wzmocnienie tranzystora spada. A tutaj mamy zależność pojemności złącza kolektor-baza od napięcia kolektor-baza. Każdy tranzystor ma tutaj, można powiedzieć, na tym złączu taki malutki kondensatorek. Pojemność ta jest bardzo niekorzystna, no bo zobaczcie, co się dzieje. Jak mamy taki układ jak tutaj, czyli taką diodę L E D, to tutaj nie potrzebujemy żadnej dużej szybkości przełączania. Dioda zapala się i gaśnie praktycznie momentalnie. Ta pojemność jest bardzo niekorzystna w układach, które pracują na wyższych częstotliwościach. Rozważmy taką sytuację. Mamy tutaj jakiś tranzystor, obciążenie, a na bazę podajemy sygnał prostokątny. Tutaj mamy tą pojemność na złączu kolektor-emiter. Taki tranzystor w tej konfiguracji działa jako, jako bramka NOT, jako taki negator, no bo jak podajemy tutaj plusa, no to tutaj na kolektorze mamy minusa. Są jeszcze dwa inne układy, w których można stosować tranzystory, układ wspólnego kolektora i wspólnej bazy. Jeśli chcecie zobaczyć, jak się podłącza tranzystor w takiej konfiguracji, no to odsyłam Was do mojego filmu na ten temat. Macie teraz kartę na ekranie. Jak na bazę podajemy plusa, to tutaj mamy minusa. I z powodu tej pojemności można powiedzieć, że kolektor wysysa nam napięcie z bazy, przez co nie może ono zbyt szybko narastać. Ponieważ im szybciej tranzystor próbuje się załączyć, tym szybciej tutaj spada napięcie i tym bardziej tutaj przez tą pojemność jest wysysane napięcie z bazy. Co się dzieje, jak tranzystor się wyłącza? Jak na bazie napięcie szybko spada, to na kolektorze szybko ono rośnie. No i można powiedzieć, że to napięcie z kolektora przepływa sobie tutaj na bazę i znowu próbuje otworzyć tranzystor. Przez co szybkość zamykania się takiego tranzystora także jest ograniczona. Pojemność ta oczywiście jest bardzo malutka, jak widzicie, w przedziale gdzieś od jednego do jakichś pięciu sześciu pikofaradów. Więc przy niskich częstotliwościach nie ma ona znaczenia. Nawet przy tych wyższych mało co ona zmieni, dopiero przy tych bardzo wysokich częstotliwościach, takich jak na przykład w układach radiowych, no ta pojemność może nam trochę pogorszyć charakterystyki układu. Jest jeszcze jedna rzecz, która powoduje spowolnienie przełączania naszego tranzystora, Chodzi tutaj o nasycenie. Jak tranzystor jest w nasyceniu, to im dłużej on, on w tym nasyceniu przebywa, tym dłużej będzie się później wyłączał. Jak widzicie, nie można powiedzieć, że nasycenie jest korzystnym albo niekorzystnym zjawiskiem. W takim układzie z tą diodą na przykład ono jest bardzo korzystne, no bo na tranzystorze praktycznie nie wydziela się żadna moc. Nie ma tutaj praktycznie żadnego spadku napięcia, dzięki czemu nawet jak zasilamy to powiedzmy trzema woltami, a dioda ma podobne napięcie wymagane do zaświecenia, no to, no to ona się zaświeci. Z kolei w układach wielkiej częstotliwości nasycenie jest bardzo niekorzystne, no bo tak jak już mówiłem, spowalnia ono przełączania tranzystora i pogarsza charakterystyki układu. Zbudowałem tutaj taki układ na płytce stykowej. Mamy tutaj generator przebiegu prostokątnego o częstotliwości jednego kiloherca na, na timerze pięćdziesiąt pięć i później ten sygnał idzie przez rezystor pięćdziesiąt jeden kilo ohmów na bazę tranzystora. Tranzystora N P N, tutaj do kolektora jest pomiędzy kolektorem a plusem rezystor dwieście dwadzieścia ohmów. Emiter mamy podpięty do minusa. Na wyjściu timera, jak widzicie, mamy taki ładny przebieg prostokątny. Na kolektorze tranzystora mamy, można powiedzieć, odwrotność tego przebiegu, no bo tak jak mówiłem, taki tranzystor działa jako negator, oczywiście jeśli jest w układzie wspólnego emitera. Teraz zobaczcie, co się stanie, jak sztucznie zwiększę pojemność kolektor-emiter, dając tam kondensator jeden nanofarad. Teraz mamy bardzo ładny przebieg prostokątny, a jak dam tam ten kondensator, to jak widzicie, coś się z naszym przebiegiem dzieje. Zbocza są już bardzo nieostre. Wtedy były takie bardzo ostre, że jak widzicie narastało to tutaj w jednym rzędzie diod, w jednej kolumnie, a z tym kondensatorem narasta to w trzech rzędach. Czas narastania wynosi teraz jakieś trzy razy sto dziesięć, trzysta trzydzieści mikrosekund. Teraz wyzoomowałem ten przebieg i jeszcze wyraźniej widać różnicę. To jest bez kondensatora, a teraz z kondensatorem. I to na tyle w temacie tranzystorów. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek choć trochę rozjaśnił Wam ten temat. Że wiecie już, jak zastosować tranzystor, jak go podłączyć i jakie są jego najważniejsze parametry i właściwości. Jeśli się podobało, dajcie łapę w górę, żeby nie przegapić kolejnych filmów i żeby kanał się rozwijał. Subskrybujcie go, a ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia już niedługo.